Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą codzienną, prawie codzienną gimnastykę, bo na weekend sobie robimy wolne, mamy inne aktywności, a i pospać trochę dłużej, ale niedługo. <laughs> Wdech, wydech, wdech, wydech, bo najlepiej jak ma się taki regularny tryb życia, to jest chyba najlepsze. Ręce w bok i celujemy dłońmi, dłonią w jedną stronę, w drugą. Raz i dwa, i dwa. I rozciągamy się na boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz jedna dłoń do góry, druga wnętrzem do góry, druga do dołu i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz rozluźniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ręce na biodra. Lekko się rozluźniamy i zaczynamy rozgrzewkę od mięśni szyjnych. Głowa na boczek. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy. Głowa w dół, brzuch, pamiętamy, jest wciągnięty. Barki opuszczone. Rozciągamy porządnie mięśnie karku. Dobrze. A teraz głowa do tyłu. I powoli wracamy do postawy wyprostowanej i powtarzamy. Głowa na bok. Druga strona.
Wyprost, głowa w dół. Rozciągamy. Brzuch schowany. Barki opuszczone i głowa w górę i do tyłu. Rozluźniamy kark, rozluźniamy. Powoli głowa do przodu. Dłonie nad obojczyk, tu gdzie są podczepione mięśnie łączące się z żuchwą. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Przenosimy powoli głowę na drugą stronę, w bok, do tyłu i wysoko. I teraz zmiana, wracamy jeszcze do pierwszej strony. Druga strona. I rozluźniamy. Krążymy głową. Oglądamy sobie sufit, ścianę, matę, druga ściana, góra. I odwrac-, i odwrotnie. Robimy to powoli, żeby nam się w głowie nie zakręciło. I rozluźniamy. A teraz y, łokcie w bok. Staramy się odchylić y, dłonie na boki, tak? A głowa do przodu. Rozciągamy sobie mięśnie karku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, ręce w górę i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, ręce w górę, do tyłu, a głowa do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do bioder, ręce na dłonie, ręce na biodrach, łokcie, a odchylamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce w górę. Raz, Dwa, trzy, odchylamy je do tyłu, a głowa do przodu. Cztery, pięć i w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy, żeby nas kark nie bolał. Wdech, wydech. A teraz barki powoli do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I teraz energicznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy na jedną i na drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Lekko uginamy nogi w kolanach i krążymy sobie do przodu biodra, do tyłu. Rozluźniamy pas biodrowy. Przede wszystkim chodzi o odcinek lędźwiowy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech. I rozluźniamy. Wdech i wydech. Rozstawiamy lekko nogi. Zapieramy się o zewnętrzne krawędzie stóp, tak? Pochylamy się do przodu. Powoli. Powoli rozciągamy sobie mięśnie długie pleców, bardzo powoli. Staramy się zachować nogi proste w kolanach. I teraz łapiemy za jedną nogę, kostkę jednej nogi, wdech, wydech, głowa w kierunku kolana, wdech, wydech. I za drugą kostkę, głowa do kolana, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Tup, tup, tup do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tuptamy sobie z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni raz ta noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do drugiej. Odwiedzamy ostatni raz drugą nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz dłonie na środku mamy. I raz jedno kolano do łokcia, raz drugie. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Opieramy sobie obydwie dłonie na kolanach i powoli, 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 żeby krew zdążyła odpłynąć z głowy. Jesteśmy w postawie wyprostowanej, a teraz połóżmy się. No i ćwiczymy wszyscy, również nasi kochani rówieśnicy, którzy muszą leżeć z różnych przyczyn, na przykład mają kowida, który jednak bardzo osłabia, ale nikomu nie życzymy tego. Wdech, wydech, wdech, wydech. Leżymy sobie wygodnie. Nogi mamy na macie albo na materacu. Uniesimy lekko głowę i trzepiemy sobie materac albo matę z obu stron. Raz, brzuch napięty, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz potrzepmy sobie materac dziesięć razy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Leżymy, rozluźniamy sobie mięśnie karku. Wdech, wydech. No to zaczynamy od stóp. Stopa zgięta, stopa wyprostowana i powoli zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz mocniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz dziesięć razy, ale tak, żeby to z biodra wychodziło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rozluźniamy nogi. Wdech, wydech, wdech i wydech. Stawiamy sobie stopy na macie albo na materacu, tak? I teraz tak, napinamy mięśnie pośladków, zwieracze i mięśnie brzucha. Unosimy lekko, niewysoko biodra w górę, tak? Rozchylamy lekko biodra i nie zwalniając napięcia na mięśniach, y, bujamy się na mięśniach brzucha i pośladków. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Schowa, z kolana się schodzą i kręg po kręgu opuszczamy się w dół.
I rozluźniamy. I wdech, i wydech. Rozluźniamy troszeczkę mięśnie nóg. Jeszcze raz zaciskamy pośladki, zwieracze i brzuch. Lekko, lekko, powoli, powoli dźwigamy biodra w górę. Tak, rozchylamy kolana na boczki i bujamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Kolana się schodzą i kręg po kręgu opadamy w dół. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy mięśnie. Oddech. I jeszcze raz napinamy mięśnie pośladków i brzucha oraz zwieraczy. Podciągamy się w górę. Tak, jesteśmy w górze. Rozchylamy kolana i na boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Kolana się schodzą i kręg po kręgu schodzimy w dół. Wdech, wydech. A teraz przysuńmy sobie kolana do siebie i masujemy kręgosłup. Trzy razy obroty w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i trzy obroty w drugą. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. Jedna noga wyprostowana, druga przysunięta, dalej przyciśnięta do klatki piersiowej. Tą jedną nogą kręcimy sobie kółeczka. Raz wyprostowaną, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. Noga, która ćwiczyła, jest teraz przyciśnięta do, do nas, do piersi, a druga noga jest wyprostowana. Pięć kółeczek na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przysuwamy obydwie nogi, lekko się rozluźniamy w jedną stronę trzy razy i w drugą.
Pierwsza noga wyprostowana, ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, zmiana. Druga noga ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie nogi przytulone. Masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy i do środka. Raz, dwa, trzy. Ostatni raz. Pierwsza noga ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie nogi przytulone do nas i masujemy ostatni raz kręgosłup. Raz, dwa, trzy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy w drugą stronę. Nogi teraz mamy na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Opieramy sobie głowę na rękach. Łokcie odchylone, ale tak, żebyśmy kątem oka je widzieli. I bujamy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy mięśnie karku. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nogi na boczki. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. A teraz ręce w górę i raz jedna ręka wyżej, raz druga. Łokcie wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce pod potylicę, tak, i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na boczki nogi. Raz, dwa. Rozciągamy sobie mięśnie brzucha. Trzy, jak miło. Cztery, pięć. Wdech, wydech i dłonie w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. I dłonie góra. Raz, szybko, energicznie, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce opadają sobie wzdłuż ciała. Kładziemy się wygodnie, tak. Wdech, wydech. A teraz rozluźnijmy się troszeczkę po ćwiczeniach. Wdech nosem, głośny wydech ustami. Wdech, wydech. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Rozluźniamy się, rozluźniamy. Wdech, wydech. Przeciągamy troszeczkę. Ach, jedna stopa na macie, biodra lekko w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Wdech, wydech, wdech, wydech, tak. Oddychamy, ręce w bok, nabieramy powietrze, ręce w górę, rozciągamy jeszcze raz ostatni kręgosłup.
I z wydechem opuszczamy dłonie w dół, umieszczamy je sobie na sercu <clears throat> i do następnych ćwiczeń. Do widzenia, miłego dnia.